Dzień dobry, widzowie, z tej strony Nysa, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy już wiosnę. Ja czatuję na tą Orani e, w mieście, ale no ani razu jej nie było. Dzisiaj w ogóle są urodziny mojej postaci, to jest ciekawe. Chciałabym też y, zrobić tą misję w końcu, ale też się jej chyba nie da zrobić. Z tym hot... Y, to. Nie wiem, co ja mam z tym faktem zrobić. Bo już mi traci jakość, yy, traci, yy, chili traci jakość, zgaduję, że to chili straciło jakość. Więc chciałabym się tego po prostu e, pozbyć, nie? Ale no kurde, no nie ma jak, nie wiem, czemu ten quest nie chce się zakończyć, nie wiem, co ja mam zrobić z tym faktem. Ciężko, ciężko. Więc tak, zobaczymy w ogóle, czy cebula... Szkoda, że te ziemniaki urosły dzień później. Jakby wczoraj urosły, to by było... To by było lepiej, na pewno, bo byśmy mieli trzy gwiazdki, a tak to są na pewno tylko dwie. Zbyszek tam jest? Jest, samotny. Ale tak, mnie interesuje, czy to ma trzy gwiazdki teraz. Nawozu nie ma? Nie, że to jest właśnie... Że nie ma, nie rośnie obok siebie. To ma jakiś problem. Ale te nie mają. Pamiętam, że tu są te dwa T. Już w ogóle patrzcie, jak się nam zaczęło łysieć tutaj wszystko. O, mamy tutaj gościa, patrzcie. Agani przyszła, Agami. Co byśmy chcieli? Bamboo pie? No chyba nie. Famous carrot soup. Ej, no nie chciałam tego, ale dobra, niech będzie. Moje urodziny, więc może jeszcze ktoś przyjdzie. Trzygwiazdkowa. Bitch, that's a, that's a lot. No i tak, Zbyszka, bo ja bym chciała po prostu mieć Zby-, dla Zbyszka kolegę, ale no ciężko jest, w ogóle patrzcie, jak to jest źle. Nie mogę tego podnieść, ja bym chciała, bo muszę to postawić w dobrą stronę. Zbyszek jest bardzo samotny, trochę mnie to już... E, trochę mnie to boli. Trochę mnie to boli, no.
Dobra. Nie ukrywam po prostu. No Zbyszek zasługuje na kolegę, tak? Chociaż, je-, Jezu, co tam tak się zesrał. No idziemy zobaczyć do miasta najpierw, bo ile można. Ja biorę jakieś rzeczy też ze sobą, gdyby były potrzebne. A czyli mi jeszcze i tak raz urośnie. To jest chyba już ostatni raz, jak to będzie rosło. Tutaj to nic się nie zgadza. Dlatego no, idziemy. Chodź, Lucky. Ja mam nadzieję, że ta Orani w końcu przyjdzie e, do miasta, no bo ja na nią czekam specjalnie, żeby iść dalej z fabułą. I tak samo, żeby Zbyszkowi komu, kogoś znaleźć do chaty. E, no stoję w miejscu przez nią, tak? A chciałabym w końcu iść dalej. No więc mam nadzieję, że Orani dzisiaj y, nas zaszczyci swoją obecnością. I oczywiście, że nie. Dobra, ale mamy tutaj y, gooseberry seed. Nie mamy sałaty. Weźmiemy z dziesięć, bo mnie stać. Ogółem to mnie stać. Eee, ale no, myślałam, że jakiegoś letusa dostaniemy. Truskawki chyba nie mieliśmy tej truskawki. Czy ja miałam truskawki? Nie wiem, ale też z dziesięć. Czekaj, truskawki? Nie było truskawek, czyli zgaduję, że to będą sezonowe na teraz. Na Triasee. No to ja to czyli sobie sprzedam całe, bo no... Ja jestem trochę disgusted tą grą, przez to, że nie mogę normalnie iść dalej z fabułą. Nie ukrywam. Nie ukrywam. No, no ja nie, nie mogę nic zrobić i co, ja muszę e, znowu dzień skipnąć. No to wychodzi, bo jej nie ma. Masakra. No to, to yy, w ogóle zobaczymy te yy, warzywa, owoce. Jeszcze ważne jest to, że musimy je sadzić obok siebie i muszą być odstępy. Odstępy pomiędzy danymi gatunkami, bo urosną gorsze po prostu, jak mają w otoczeniu coś innego. Dlatego tak, tutaj sobie wykorzystamy od razu na dziesięć. Więc już będzie zrobione. Teoretycznie bym mogła wziąć Ludwika, ale już mi się nie chce. Tam jest sałata posadzona.
I tak, w ogóle jaki nawóz? To jest pytanie, bo tu jest jakiś nawóz już, nie? I żeby nie było, że po prostu yy, nie da się zmienić nawozu. No bo bym chciała, żeby dało się zmienić nawóz. I dobra, tutaj dwa razy. Duże dinozaury w sumie opłaca się mieć, bo one srają bardzo duże gówna. Yy, a tym samym no duży nawóz jest, tak? No i niestety tu już jest problem. <laughs> Jest lekki problem. Zaraz sobie zobaczymy, co to jest. To są krzaki w ogóle, a ja to tak tu posadziłam? No super, super. To jest krzak. Nie wiem, czemu nie ogarnęłam od razu. Znaczy ogarnęłam, jak kupowałam, teraz zapomniałam, że to jest... Że to jest krzak. E, I softa chcę. No mi ogółem tam te krzaki nie pasują koło domu. Ja nawet nie wiem, czemu je tam posadziłam, ale naprawdę musiałam mieć coś z głową. E, softy. Soft fertilizer. Mamy, mamy. Czy da się to odnawozić? Nie da się. No i się zdenerwowałam. Nie, to musimy tu posadzić. Ach, bo ja mam nie w ręce to, co chciałam. No dobra, czyli jednak da się. Mamy kolejne warzywko nowe, owocki. No i krzaki, tylko że teraz te krzaki będziemy czekać cały rok, żeby one urosły praktycznie. No to jest minus tej gry, nie ukrywam. Nic z tym z faktem nie zrobimy. No dobrze, tylko z tymi krzakami to naprawdę pojechałam teraz, po bandzie. No i no, kurde, jak nie będzie tej orani jutro znowu, to ja normalnie stracę wiarę w ludzkość. No bo ile można czekać na jakąś typiarę? Nie wiem, tak szczerze, ale no to jest, to jest po prostu dramat. Ziemniaki powinny być dwugwiazdkowe i takie właśnie są. Choć tutaj właśnie były koło papryki i są nadal dwugwiazdkowe, więc nie wiem, jaki one mają problem. Znaczy ta cebula ma problem. A cebula jutro powinna urosnąć. Ja nie wiem, jak oni te dni liczą, bo teoretycznie to powinno już dzisiaj urosnąć, bo tak ją posadziłam, żeby była dzisiaj. No ale coś jej nie ma. O, Owen przyszedł.
Ciekawe, co mi da. Mam miejsce, mam. Co tam mi dałeś? Mm, lettuce, daj mi lettuce. Likes lettuce. Nie. Teraz chciałam lettuce, bo jest wiosna. Co on mi dał? Lettuce. No i takiego ziomka to ja szanuję. Tylko tak, no nie posadzę już dzisiaj chyba, bo nie mam staminy za bardzo. <laughs> No, za duże pole to też niedobrze, jak widać w tej grze. Czekajcie, Tadeusz jest tam. Chodź. Czy Tadeusz? Tadeusz. Ja to mówię na każdego już jakkolwiek. Dobra. Przynajmniej teraz nie muszę podlewać połowy pola. Letusa posadzimy chyba jutro, resztę. O! Całe pole na... Ej, szanuję, szanuję. Takie coś ja szanuję. No i teraz nie sadzimy nic więcej niż potrzeba, nie? Chyba że to jest sezon. O, sezon sadzimy tylko. Pomidory to dwa lata chyba będą się odsadzać. Teoretycznie to jeziorko powinniśmy dać na środek, tam przesunąć. Yy, i, i ten. I trochę to poprawić. I jakoś to będzie. Dobra, tu jest git. Chyba jest ogółem już git. osiem crops need water, watering? A, lettuce jeszcze nam został. I patrzcie, mamy Budding Day i jak ja go pewnie teraz skipnę, e, to by pewnie ktoś przyszedł do mnie, ale że ja go skipnę, to już nikt więcej nie przyjdzie. E, no. No, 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 logiczne, nie? Więc teoretycznie nie wiem, czy nie opłacałoby się zostać do e, wieczora tutaj, choć no nikt nie przychodzi już, a o, Pippin przychodzi. Szkoda, że nie Orani. <laughs> Orani by mogła przyjść, ja ją potrzebuję. Mhm. Co tam Pippin ma dla nas? Pewnie jakiegoś tego. No Popina, no. Jakiegoś Popina mamy. No. No dobra, no ja sobie poczekam y, na wieczór chyba. I zobaczymy, czy ktoś przyjdzie do nas jeszcze.
No, przyszedł do nas Marlo jeszcze, widzę, na koniec dnia. Mari ma wyjebane w nas na przykład, to się zdziwiłam. Brum. Aha. A to ciekawe. Brum. I co robi Brum? What the hell? Czekaj, czekaj, czekaj. Co to robi? Ty. Czekaj, było to napisane? Heavy duty broom. Nigdzie nie ma na zielono, żeby postawić, widzicie? Plus, minus. Plus? Ale co to robi? A że może kupsko? <gasps> O fuck. Już wiem, co to robi. Okej. <laughs> Okej. Usuwa e, te. Usuwa te. Dobra. No, jest już e, evening, tak? Więc sorry, Mari nie przyszła do nas. Mari to zawsze jakaś taka zaborcza była. Idziemy do śpiulkolotu. Jutro sadzimy e, krzaki. W ogóle troszkę mnie poniosła wyobraźnia. Deszcz pada, super. E, no, bo tutaj sobie ten. Oho, a co to? Orani! Orani nam wysłała! Nie wytrzymam z typiarą. Zamiast przyjść do miasta, to ona będzie ten. Wysyłać. O, Mari nam wysłała. Trzy potatoes. Boże, wstyd. Aż tylko tyle. Ale dobra, te krzaki mi się tu nie podobają. My sobie krzaki zrobimy gdzieś już z tyłu domu bardziej. Bo po prostu yy, no tak uważam, że no tutaj to, to jest wiocha. Po prostu. Zrobimy sobie tutaj jeden gąszcz krzaków. Um, no i tak rosną cały rok, więc no. Dwa, cztery, sześć, osiem. Jeszcze dwa. Na szczęście pada deszcz. Ja, ja kocham, jak deszcz pada, bo nie muszę podlewać. Gooseberry seed. Dobra, jaki nawóz, y, w bydlaku? Gooseberry lubi nawóz. A to jest agrest. Yy.
Wait. Co to jest za nawóz? Taste juicy fragrant. Czym to się nawozi? Ty, a jabłka normalnie mają nawóz? Nie. No jabłek się nawet nie nawozi, ty. To jest soil. Nie, to jest nawóz, ale że jaki nawóz? Ty, no rzeczywiście, nie ma napisane jaki nawóz. Hmm. No to pogadane, pogadane. Ajajaj, karamba, karamba. W ogóle jestem e, zainteresowana questem, e, boże, questem, skillem Anieli. Jezu, tam tutaj się w ogóle cały czas się blokują. Te krzaki trzeba wyciąć całe. Bo jest taka kwestia, że one mają takiego skilla jak Ground Harvester. Ja nie wiem, co to robi. Jakby nie wiem, nie ogarniam. Ja to dużo rzeczy nie ogarniam. Trzeba w ogóle zacząć gotować. To na pewno. Wytnij tego krzaka, bo Aniela się zaraz powiesi na czymś. Czy Rosalia. Dobra. Dobra, i ona ma Ground Harvestera i mnie zastanawia, czy to działa na zasadzie, że ona to zbierać może. O chuj. What the hell? Ja to zbieram ręcznie jak debil. Guys, guys! Ty, życie ma sens. No. Ty, życie ma sens. Ty, jeszcze jakby dało się sadzić. No jakby dało się sadzić, nie? To już w ogóle by było. No to będą dwójki. To będą dwójki. I can tell. Dlatego trzeba na więcej room in inventory. No i Aniela is dead. E, czyli, czyli kurde, ej, to kozackie jest. No. Ty, te, te dinozaury są mocne. Wow, ja, ja odkrywałam tę grę. E, gram w to już y, z, miesiąc, dwa, trzy. Ja odkrywam tę grę na nowo po prostu. Dobra. Ja idę to od razu sprzedać. Wszystko, bo tak nie mam miejsca w inwentory, czekajcie. Coś odłożymy może, wszystko sprzedamy. Cebuli trzeba nakupić jak najwięcej. Jak to tak... Proszę, a ja mam cebulę. Ja ci kręcę, przecież jak to tak działa, to ja jestem w niebo wzięta po prostu. Wszystko to sobie sprzedamy.
Chyba. Czy ja to potrzebuję? Tak trzymam. No w sumie na jedynce już mogę trzymać, nie? No bo na jedynce to dupa, a jak będzie trzeba dinozaura nowego, to sobie po prostu wezmę, nie? No to już dobra, zostawię, ale kurde, Aniela to mi życie uratuje teraz. Jeszcze sobie weźmiemy tego, Tadeusza, yy, Ludwika, w sensie. I będziemy yy, ten... Tu całe poletko ogarniać. Pytanie jest, czy Aniela może yy, sadzić. Jakby Aniela mogła też sadzić, że na hita se sadzi, to by było dope. Bo yy, kurde, no obsiać takie pole duże, no, no mi się nie chce. Więc mi się wydaje, że może być problem. Choć jeszcze trzeba ogarnąć tego skilla tych małych. Bo... Jezu! She's here! She's here! Orani! Dawaj mi tego ropa! Daj mi! Patrzcie ile w ogóle misji. Patrzcie w ogóle to. Czy ona ma jakieś fajne ubrania, jak już tu jesteśmy z nią? Custom order. Czy ja bym coś chciała? Ty, o, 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 coś takiego. To fajne. Pięć fiber. Nie mam fiber. <laughs> Ja będę jebać. Ja jestem po prostu, Boże, po tylu dniach męki. Mamy w końcu to, co chcieliśmy. Boże, ile pieniędzy, ile pieniędzy. Pa! Uuu! I'm rich, I'm rich. I'm rich and I live like a millionaire. Jeszcze tam były ziemniaki. Dobra. Czekajcie, zobaczmy, co ma dla nas Orani. Ja mam nadzieję, że w ogóle Agami, Orani, ja już mówię też do nich yy, byle jak. Nic nie ma dla mnie. Żałosne. Ale takie, takie wielkie pole cebulaka teraz będzie. No normalnie. Czekajcie, bo czy ja mogę iść na Aricotte Canyon? Czy ja tyle potrzebowałam? Get some rope from Orani. No nie mi dała Orani.
I hate her so much, I guess. Czy ja muszę zrobić jej tego questa? Fuck me. Czekaj, Classic Stew. Dewas, Classic. Kurde, to za, to za typiara, nie? Dobra, widzowie. Next episode. Yy, widzimy się w Aricotta Canyon. Także dzięki za oglądanie i do następnego.